Po co mi szczoteczka? Myłem już zęby. To był Kev, nigdy go takiego nie widziałem. Wygląda jak prawdziwy macho. No, naprawdę się zmienił. Co sądzicie, chłopaki? Fajnie w tym wyglądam, czy nie za bardzo? Kev, a dla kogo ty się tak starasz? Art, no nie mów, że nie wiesz. Chłopaki, Kev ma dziewczynę.
Kev, naprawdę?
Kev, naprawdę? Kev, opowiedz, ładna jest? Kev to naprawdę jest blondynka? Tak, blondynka. Muszę powiedzieć Gigi, żeby przefarbowała włosy. To najprawdziwsza dziewczyna, więc nie jestem już singlem. A teraz powiedzcie, czy to pasuje.
Kev, nie.
Kev, nie. Poszukaj czegoś innego. No dobra. Chłopaki. Co? A jak ja się zakocham w dziewczynie Keva? Patryk, co ty? Kev to nasz przyjaciel, nie możesz. W sumie dziewczyna Keva to też nasza dziewczyna, prawda? Arta, ty co? A jak Kev zakocha się w twojej Marusi? A czemu od razu Marusi? Niech się zakocha w Gigi może. Blondynka, jeszcze takiej nie widziałem, ale już się zakochuję.
Patryk!
Patryk. Wiem, chłopaki, dziewczyny uwielbiają brutali, więc nie będę się przebierał, tylko będę brutalny. Kev, a spotkamy się z nią? A po co? Chcę ją zobaczyć. Sam ją zobaczę. No, ale fajnie.
No, ale fajnie.
Nie jest fajny, tylko jest zakochany.
Jana, gdzie to widziałaś? Tu, Diana, zobacz, zobacz. O, a gdzie to? Diana, to twój smile w nocnym klubie. Wiesz, Jana, mogłabym teraz płakać, popaść w depresję, ale niedawno też byłam w nocnym klubie. Więc myślę, że nie wiem nic o Smilu, a on nic nie wie o mnie. Nie kłócimy się, wszystko z nami w porządku. Diana, po prostu musiałam ci to pokazać. Patrz, te zdjęcia zamieścił sam klub. Zobacz, Smile tańczy na stole. To świetnie, Jana. On tańczył na stole, a ja tańczyłam na barze. Diana, mówisz poważnie? Nie, Jana, żartuję, tylko byłam w pobliżu baru. Dziewczyny, Kev nas nie okłamał. Naprawdę nowa dziewczyna do nas przychodzi. Dziewczyny, wiecie, nie mam pary, nie mam chłopaka, ale gdybym była na waszym miejscu, gdybym miała chłopaka, bałabym się. A co jeżeli ta dziewczyna jest niesamowita? Serio? Dziewczyna przyjechała do Keva? Nie, Jana, ona jeszcze nie przyjechała, jest w drodze. Mówiłam ci. Kev kupił jej bilet do naszego obozu. Dziewczyny, czy możemy ją poznać? Tak, dziewczyny, spotkamy się z nią. Dziewczyny, nie tylko ją poznamy, poznamy ją bardzo dobrze. Musimy jej pokazać, kim są główne piękności. Przebierzmy się.
Przebierzmy się.
Dziewczyny, ona mnie nie obchodzi, ale ubiorę się z wami, żeby wiedziała, kto tu jest najlepszy.
Cheerleaderki!
Cheerleaderki! Dziewczyny, jeżeli ta dziewczyna będzie piękna, to opuszczam ten obóz. Marusia, a co, czujesz się źle w towarzystwie pięknych dziewczyn? Marusia, jesteśmy laskami. Dokładnie, Marusia. Dziewczyny, a mi to wszystko jedno. Wyjeżdżam do rodziców na tydzień.
Nie obchodzi mnie, czy jest brzydka, czy piękna. I tak nie będzie mnie w obozie. Oj, Julia, jesteś taka mądra. Nie pomyślałaś, że dzisiaj jest z Kewem, a jutro z Kokoszkiem? A może zabierze mojego Artema?
Ty, Julia, wrócisz od swoich rodziców, a kokoszonek zniknie. Odejdzie do tej pięknej dziewczyny.
O niech to dziewczyny, naprawdę. I co teraz? Mhm, nie wiem co robić.
Dziewczyny, nie myślmy o chłopakach. Jesteśmy laskami. Jesteśmy super laskami. Kitty, a co, lasek się nie rzuca? Zastanów się.
Słuchaj, laseczko, zaraz zrobię z ciebie kotlet, nie przesadzaj.
Możemy?
Chodźcie!
Chodźcie! Kokoszonku, musimy poważnie porozmawiać.
Patryk, chodź tu, szybko! Dziewczyny, oszalałyście? Jeszcze nawet jej nie widzieli, jeszcze nawet jej nie polubili. Czy już chcecie się z nimi pokłócić? Cii.
Kitty, nie gadaj.
Kitty, nie gadaj.
Marusia, co jest? Nie wyspałaś się, czy co? Julie, jestem, co się stało? Gigi, jestem niewinny, nie krzycz!
Tak, chłopaki, dziewczyny nie chcą was stracić.
To, prawda.
To prawda.
Aha, jesteście zazdrosne o dziewczynę Kewa. Jeszcze jej nawet nie widzieliśmy. Ale jest blondynką.
Patryk, co ty powiedziałeś? Kim ona jest?
Blondynką.
Patryk, a skąd ty wiesz, że jest blondynką?
Kev tak powiedział. Tak, tak powiedział.
Patryk, to kto ci się podoba?
Brunetki, brunetki, brunetki.
Co ty, Patryk, strach cię obleciał? Brunetki, brunetki.
Chłopaki, co jest nie tak? Powiedziałeś brunetki, ale powinieneś był powiedzieć brunetka Gigi.
Patryk, nie słyszałam. Kto ci się podoba?
Gigi, no podobasz mi się, ale mogłabyś farbować włosy na blond.
Dziewczyny, atak!
Dziewczyny, jesteście laskami.
Aaaa!
Dziewczyny, chyba zastanawiamy się za długo. Przebierzmy się już, przecież jesteśmy najlepsze. Diana, przezorny, zawsze ubezpieczony. Dziewczyny, a jeżeli ta nowa dziewczyna będzie miała wygląd modelki? Lepiej się ubierzmy.
No chłopaki, wreszcie trochę odprężenia, poszliśmy na normalne boisko na trening.
Jutro też pójdziemy?
Jasne, że pójdziemy, Laila pozwoliła mi iść. No strasznie zardzewieliśmy na tym obozie, tylko trzy z dziesięciu trafiłem.
A ja mam dobrą formę, dziesięć na dziesięć trafiłem.
A browiasty ciągle linię przekraczałeś.
Rzuciłem ze środka pola.
A ty nam tylko wodę byś mógł podawać.
Daj spokój.
Nie trafiłbyś. O, Kev!
Co ty tak łazisz w kółko, nie masz co robić?
Kev, czekasz na kogoś? Nie wasza sprawa, idźcie skąd przyszliście. A no i która godzina? Chwila. Jest równo ósma.
O nie, ona powinna już tu być. Dobry Kev, ale na kogo czekasz? Chłopaki, wiem na kogo on czeka, on czeka na dziewczynę.
O, Kev, czekasz na dziewczynę?
Chłopaki, wynoście się stąd, zaraz przyjdzie. Nie chcę, żeby się rozczarowała, jak was zobaczy. Dobra, chłopaki, chodźmy, bo zaraz przyjdzie do niego dziewczyna.
Jaka dziewczyna wymyślił sobie coś?
A czy liderki mówiły, że jakaś blondynka przyjdzie?
To co, Kev, przedstawisz nas?
Blondynce.
Blondynce.
Wynoście się, bo dostaniecie piłką.
Nowa dziewczyna idzie!
Nowa dziewczyna idzie!
Widzieliście jego minę, chłopaki?
Nie, to tylko koszykarze.
O, przegrańcy, co tak siedzicie bezczynnie?
A kto obierze ziemniaki? I ukłon.
Słyszeliście, powinniśmy obierać ziemniaki, bo będziemy bez kolacji.
Chłopaki, siadajcie!
Chłopaki, siadajcie!
Dziewczyny pilnują swoich chłopaków, żeby nie zakochali się w nowej.
Nic dziwnego, że Kev był taki przerażony.
No co tam, chłopaki, jak było na treningu? Potrenowałeś browasty? Mówiłyśmy wam, że jesteśmy przeciwne temu treningowi.
A co wy jesteście takie piękne?
Jana, co się tak przebrałaś? A ty, Laila, co jesteś taka odstrzelona? Idziecie na imprezę?
Chłopaki, przecież my zawsze jesteśmy piękne. Zapomnieliście, że jesteśmy cheerleaderkami? A cheerleaderki nigdy nie są brzydkie, rozumieliście?
A.
A, to dlatego, że przychodzi nowa dziewczyna? Diana, nie przejmuj się, przyszła do Keva, nie bądź zazdrosna.
Jana, nie martw się, jesteś najpiękniejsza.
Ja tylko ciebie kocham.
Cheerleaderki, mnie nie będzie na obozie przez tydzień. Chcę zobaczyć, kto tu przyjedzie. Ja też chcę ją zobaczyć.
Dziewczyny, uspokójcie się, jesteście laskami. Słyszałyście? Przegrywy się zastanawiają, kto przyjedzie z Kevem. Tak, to jest pomysł. Zobaczymy w garażu, jak Kev przywita swoją dziewczynę.
Tak, to jest pomysł, Kev to wieczny samotnik.
Pewnie pójdzie do swojej dziewczyny i powie siema.
Browasty, ty po prostu nie znasz dobrze Keva. Dobra, nie gadajmy już, chodźmy zobaczyć tą nową.
Chodźcie zobaczyć tą nową!
Chodźcie zobaczyć tą nową! Dokąd idziecie?
A co jak ona nie przyjedzie? Kupiłem bilet, tylko szkoda. Jak nie przyjdzie, to będą się ze mnie śmiać, będę musiał spakować walizki i stąd wyjechać. Ale wstyd będzie.
Kev, cześć!
Ania, Ania, przyjechałaś. Ania, przyjechałaś, jesteś głodna?
Kev, miałam przekąskę w autobusie, nie jestem głodna.
Jesteś zmęczona?
Kev, nie jestem zmęczona, no dalej, pokaż mi obóz, przedstaw mnie wszystkim.
No tak, całkiem zapomniałem.
Naprawdę wysoka.
I chuda. Prawdziwa blondynka, a nie mnie. Patryk, zamknij się, bo Gigi będzie krzyczeć.
Dziewczyny, chodźmy do obozu, poznamy ją bliżej.
A niech to, nic nie widziałam.
A ja się cieszę szczęściem Keva. Moim zdaniem to bardzo miła dziewczyna. Tak, zgadzam się. No dobra, chodźmy ją poznać.
Oto nasz obóz.
Cześć!
Pokrótce, to są cheerleaderki.
Cześć, cheerleaderki. Cześć!
A my to przegrywy.
Cześć! Gigi, jesteśmy laskami, a nie przegrywami. E, cześć, przegrywy.
Lepiej nie patrzeć na przegrywów.
A kim są ci wysocy chłopcy?
To koszykarze, fajtłapy takie na obozie.
Koszykarze! My wszystko widzimy!
Dobra wszyscy, poznajcie moją dziewczynę Anię. Dla niej zrobię wszystko, trzymajcie się z daleka.
Mm, a czy ktoś pokaże mi mój pokój? Um, ta Ania już nie jest taka miła.
Wcale nie jest miła.
Kochani, zostawcie lajki i subskrybujcie mój kanał. Poczekajcie na nowe odcinki, to poznamy Anię lepiej. Mam nadzieję, że nie weźmie się za naszych koszykarzy. Pa, pa!
Co koszykarze? Już się w niej podkochujecie?
Nie, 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 nie.
Tak, rozejdźcie się. Gdzie jest mój Patryk? Gdzie mój Patryk?
Chłopaki, mnie tu nie ma jak co. Patryk, Patryk, gdzie jesteś, Patryk?
Patryk,
Kokoszonku, jutro wyjeżdżam, więc lepiej uważaj.
Julia, to rozumiem.
Posłuchajcie, jeżeli w obozie zrobi się bałagan, to wszyscy wylatujecie do, do domu.
Rozumiemy.
No co dziewczyny, chodźmy oprowadzić nową.
Tak, chodźmy.
Chodźmy.
Way back home. I said you can do what you want to with me, yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. Baby, I've been falling for ya. I wanna hold ya.